Budzisz się i mówisz, będę przedsiębiorcą, zakładam firmę. No i co? Wchodzisz w internet albo najlepiej w czata G P T. Czy to dobre wyjście? Na początek może tak, ale radziłabym pójść do doradcy podatkowego albo do biura rachunkowego, które wytłumaczy, na czym to w ogóle polega i na co musisz na samym początku zwrócić uwagę. Albo najlepiej taką dostać checklistę, co musisz zrobić, zanim usiądziesz przed komputerem, bo teraz już online możesz się zarejestrować w Centralnej Ewidencji Działalności Gospodarczej, to jest właśnie skrót C I D G, gdzie rejestrujesz taką małą działalność, bo nie mówię teraz o spółce z o o, bo na pewno przeczytasz, że najlepszym rozwiązaniem oszczędność trzydzieści siedem tysięcy rocznie jest spółka z o o. Nie jest dla każdego rozwiązaniem spółka z o o. Zakładając małą działalność albo e, jakąś restaurację, e, zakład fryzjerski, czy e, chociażby jesteś informatykiem, nie jest ci potrzebna spółka na początek. Wystarczy zwykła działalność gospodarcza. I co musisz zrobić? No przede wszystkim musisz wymyślić nazwę, bo to, że się nazywasz i podajesz imię, nazwisko, to jest za mało. Dobrze by było, żeby ta nazwa odzwierciedlała albo przynajmniej e, e, wskazywała na rodzaj działalności, czym się zajmujesz, tak? Soczysta zieleń. No to firma zajmująca się ogrodami, albo e, twoje finanse w dobrych rękach, albo twoje finanse, no to wiadomo, że to jakiś, jakiś konsulting czy biuro rachunkowe. Natomiast no, ta nazwa musi być e, skorelowana z tym, co będziesz robił na co dzień. Drugą rzeczą jest adres. Co z tym adresem? Ten adres będzie widoczny nie tylko w urzędzie skarbowym, ale będzie widoczny też dla osób, które e, widzą twoją działalność zarejestrowaną. Będzie przychodziła poczta, aczkolwiek teraz to już coraz częściej poprzez e-doręczenia na przychodzą, przychodzą takie informacje na maila. Natomiast e, nie wiem, czy chciałbyś pokazywać ten adres mieszkaniowy tam, gdzie mieszkasz, dla czy konkurencji, czy dla innych osób. Więc też warto się zastanowić nad tym adresem. P K D. Co to jest P K D? To jest właśnie rodzaj działalności, czym będziesz się zajmował na co dzień. I to jest bardzo ważne, żeby mm, o, dokładnie wiedzieć, co będziesz robił. Często się spotykam w mojej działalności jako prowadząca biuro rachunkowe, że klienci nie mogą dokładnie powiedzieć, co to będzie. To wydaje się trochę śmieszne, ale prawdziwe. Na przykład informatycy. Informatycy, mając umowę na doradztwo informatyczne, mamy takich kilku, jak pytamy o dokładne określenie, czym się zajmują, to nie są w stanie przypisać do P K D i, i co robią na co dzień. Więc to jest o tyle ważne, że wybierając później formę opodatkowania, na przykład ryczałt, To wiemy, ile ta osoba ma płacić tego ryczałtu. Powiem Wam taką sytuację, którą mieliśmy w tamtym roku z naszym doradcą podatkowym, który mm, rozpatrywał sprawę elektryka. Ogólnie usługi elektryczne są na pięć i pół, czyli pięć i pół procent płacą od przychodu podatku, a niestety pomiary elektryczne są na osiem i pół. I błędne określenie stawek P K D powodowało zupełnie inne rozliczenie w podatku dochodowym. Więc warto przysiąść i się zastanowić, co będziemy robić. W każdej chwili możemy dopisać do P K D, jeśli dochodzą nam jakieś kolejne usługi albo działania, które chcemy robić w ramach działalności gospodarczej. Oprócz P K D bardzo ważny jest wybór banku. My mamy swoje oczywiście przyzwyczajenie, jak ktoś się obsługuje, korzysta z jednego banku i ma swoją aplikację, no to radzę zostać przy tej aplikacji i przy danym banku, żeby konto firmowe również prowadzić w tym banku. Dlaczego konto firmowe polecam zakładać? Oczywiście to ma znaczenie w przypadku, kiedy ktoś jest vatowcem, bo wtedy to konto idzie na białą listę i to ma znaczenie e, dla naszych kontrahentów, którzy widzą to konto, muszą płacić na to konto za nasze mm, usługi czy towary. Natomiast ja radzę wszystkim założyć konto e, firmowe ze względu na to, żeby finanse były oddzielone. Jak chcesz prowadzić firmę, to prowadź ją, ale nie mieszaj finansów firmowych z osobistymi. Co jeszcze? No, bardzo ważnym elementem jest forma opodatkowania. Tutaj mamy e, kilka do wyboru. Możemy wybrać ryczałt, możemy wybrać podatek liniowy i możemy wy-, wybrać skalę, ale to już jest bardzo indywidualna sprawa i dlatego tutaj Chat G P T raczej nie pomoże, więc taki doradca podatkowy albo księgowa, em, rozmawiając i robiąc burzę mózgów z tobą, na pewno wybierze najlepszą formę opodatkowania, bo nie zawsze ryczałt się opłaca, nie zawsze podatek liniowy się opłaca. To zależy od, od bardzo wielu, wielu czynników. Bardzo ważnym aspektem jest posiadanie kasy fiskalnej. Jeśli twoja firma będzie obsługiwała podmioty, czyli firmy, no to tej kasy fiskalnej nie potrzebujesz i, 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 i nie ma sensu się w tym zagłębiać. Natomiast jeśli od, otwierasz salon piękności, gdzie będziesz obsługiwał Głowacką, no to jak najbardziej, to wtedy kasa fiskalna, czyli obsługa osób fizycznych jest wymagana. Oczywiście są limity i tak dalej, natomiast jakby musisz w budżecie swoim Przy zakładaniu firmy musisz to uwzględnić, że te tysiąc osiemset do tysiąc dziewięćset złotych na kasę fiskalną musisz wydać. Otwierając gastronomię na przykład, restaurację, musisz mieć zgodę sanepidu, wiedzieć, gdzie umywalka, którą umywalkę i ile tych umywalek musi być u ciebie w restauracji. Musisz też mieć zgodę na alkohol, jeśli chcesz tym alkoholem handlować, czyli koncesję na alkohol. Więc takich aspektów prowadzenia twojej działalności jest wiele. A teraz podsumujmy twoją checklistę. Co musisz wiedzieć przed tym, zanim będziesz tym przedsiębiorcą? Wymyślić musisz nazwę plus imię, nazwisko, czyli twoje imię, nazwisko, adres, P K D, czyli czym będziesz się zajmował, forma opodatkowania, czyli jaki podatek będziesz płacił, czy będziesz vatowcem, czy nie. Musisz też pamiętać o kasie fiskalnej, musisz wybrać bank, gdzie będziesz miał konto bankowe firmowe. Też pamiętać o innych e, zezwoleniach, jeśli na przykład będziesz sprzedawał alkohol, no to musisz mieć koncesję na alkohol. Jeśli nie wystarczy Ci ta lista albo chciałbyś więcej informacji uzyskać, to zapraszamy do nas, do Brokerii.